Cześć. Ten film pojawia się na YouTube w grudniu, który kojarzy się ze świętami, albo z zimnem czy śniegiem, podobnie jak Norwegia. Postanowiłem więc opowiedzieć wam o szalonej wyprawie ze Skandynawii do Afryki z kostką lodu, a właściwie wielką trzytonową bryłą lodu, na pace ciężarówki. I nie, nie mam na myśli ciężarówki chłodni. To byłoby zbyt proste. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Na świat przychodzą przyszli wokaliści Iron Maiden, Paul Di'Anno i Bruce Dickinson. Bobolice uzyskują prawa miejskie, Juan Manuel Fangio zostaje porwany przez kubańskich partyzantów, a znane z autobiografii Perfektu Radio Luksemburg wymyśla niemożliwe na pozór wyzwanie. Przetransportowanie trzech ton lodu z koła podbiegunowego na równik bez używania lodówki, chłodni czy innej zamrażarki. Ponadto za każdy kilogram lodu, który dotrze na równik, radio miało zapłacić sto tysięcy franków. Na dzisiejsze pieniądze jest to tyle. Nie zakładali jednak, że ktokolwiek się tego podejmie, a nawet jeśli, to nie da rady przetransportować nawet kilograma lodu. No bo jak coś tak absurdalnego ma się udać? Ale dyrektor produkującej watę szklaną firmy Glaswat, Glaswat to po norwesku dosłownie wełna szklana, pan Birger Natvik, powiedział Hol Ulmit i wyliczył, że taka wyprawa może się opłacić jego firmie. Wystarczy taki lód wsadzić na pakę ciężarówki, opatulić wełną szklaną i wpadnie kilka lub kilkaset milionów. Mowa była o trzech tonach lodu, więc nagrodą byłoby trzysta milionów franków. Na dzisiejsze pieniądze jest to tyle. Radio Luksemburg, gdy dowiedziało się o planach Norwegów, wycofało się rakiem ze swoich słów, bo nie chcieli stracić pieniędzy, ale producenta waty to nie zniechęciło. Taka wyprawa, zakończona powodzeniem, byłaby wspaniałą reklamą dla firmy. Zresztą media już się interesowały tą sprawą, a Glaswat zaczął szukać sponsorów. Wśród nich znaleźli się na przykład Shell, który miał zapewnić paliwo, Scania, która dostarczyła ciężarówkę, oraz spółka matka Glaswatu, która nalegała na użycie ciężarówki francuskiej.
Saint-Gobain.
Norwegowie jednak wiedzieli, że Scanią najlepszo i do Afryki pojechali szwedzką maszyną. Konkretnie była to Scania Vabis L siedemdziesiąt pięć z sześciocylindrową rzędówką o pojemności dziesięć przecinek trzy litra. Silnik występował w dwóch wersjach: wolnossącej o mocy sto sześćdziesiąt pięć koni i uturbionej, która miała dwieście pięć koni. Moc była przekazywana tylko na jedną oś, co biorąc pod uwagę konieczność popylania po pustyni, mogło być problematyczne. I jak już mówimy o pustyni, to ta Scania nie miała klimy. L siedemdziesiąt pięć była nowością na rynku, bo do sprzedaży trafiła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym, ale do Afryki nie pojechała nówka z salonu, tylko mający za sobą już trochę przejechanych bezproblemowo kilometrów egzemplarz pożyczony od szwedzkiej firmy transportowej. Kierowca był w zestawie, a w trakcie wyprawy jeździł on na zmianę z dwoma innymi, bo transport miał jechać dniem i nocą. Lód, który trafił na pakę Scanii, został wycięty z lodowca Svartisen i wbrew nazwie nie był on koloru czarnego. Wydobywano go w około dwustukilogramowych blokach, które potem przetopiono na blok ważący trzy tysiące pięćdziesiąt kilogramów. Obudowano go drewnem i umieszczono w metalowej skrzyni, a między drewno i metal trafiło sporo, bo ponoć aż osiemset kilogramów, waty szklanej.
Oczywiście produkcji Glaswatu. Poza lodem do Afryki zabrano trzysta kilogramów leków dla znajdującego się niedaleko stolicy Gabonu szpitala, prowadzonego przez doktora Alberta Schweitzera, który za założenie wspomnianego szpitala otrzymał pokojową Nagrodę Nobla. Zabrano także pół tony klipfiska, czyli solonego suszonego dorsza, który także miał trafić do szpitala, oraz ekipę filmowo-fotograficzną i przedstawicieli Glaswatu, czy też jednego przedstawiciela, których wsadzono do Volkswagena T jeden oraz Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć. Na czele wyprawy stanął Sivert Klevan, a jej trasa prezentowała się tak. Wyprawa wyruszyła dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku z norweskiej miejscowości Mo i Rana. Przy okazji miejsce miała mała uroczystość z udziałem burmistrza Mo oraz prezesa Glaswatu. Burmistrz przekazał list oraz, jeśli dobrze zrozumiałem, dwa srebrne statki wikingów z napisem Mo i Rana jako prezenty dla Alberta Schweitzera, a prezes Natvik wręczył burmistrzowi kwiaty w pamiątkowym wazonie z inskrypcją oraz mały model Scanii z kwiatkami na pace. Start przyciągnął także zagraniczne media, które relacjonowały początek Isblokkekspedisjonen. Pierwszym przystankiem było Oslo, gdzie załadowano na ciężarówkę leki, następnie konwój przemierzył Szwecję, gdzie w Helsingborgu załadowano na pakę kolejne leki i trafił później do Kopenhagi, gdzie na ciężarówkę trafiło jeszcze więcej leków. W pełni załadowany pojazd miał ważyć około szesnastu ton. Następnie konwój przepłynął promem do Niemiec, przejechał przez Hamburg, Kolonię, później zaliczył holenderską Hagę, stolicę Belgii, Brukselę i dotarł do Paryża. Podróż przebiegała bez większych problemów, nie licząc zagadnień związanych z cłami i ogólnego pośpiechu. Ogólnie w Europie wyprawa była odbierana z entuzjazmem i życzliwie, często towarzyszyła jej prasa z całego świata, a w Paryżu ekipa została powitana z honorami. Dostała obstawę policyjną, ponoć bardziej okazałą niż prezydent Eisenhower, zjadła obiad z merem miasta i miała okazję trochę odpocząć. Kolejnym punktem na trasie była Marsylia, gdzie ciężarówka i pozostałe dwa pojazdy zostały załadowane na frachtowiec Sidi Marbuk, który przetransportował je do Algieru. Podczas podróży przez Europę i Morze Śródziemne z bloku lodu ubyły zaledwie cztery litry wody. A jak to zmierzyli? Otóż do pojemnika z lodem był zamontowany zawór, który pozwalał na pozbycie się stopionej wody ze środka, której ilość mierzono przy pomocy wiaderka z podziałką. Przeprawa przez Afrykę była tym trudniejszym etapem. Pomijając oczywistości, takie jak wysokie temperatury podchodzące pod pięćdziesiąt stopni, kiepskie drogi lub ich brak, czy pustynie i jeszcze więcej pustyń, problem mogli stanowić partyzanci. A przypominam, że ciężarówka wiozła leki, a także technicznie sporo wody pitnej, no i paliwo. Więc wyprawa dostała obstawę Legii Cudzoziemskiej, przynajmniej na część drogi, choć na szczęście nie okazała się ona potrzebna oraz poradę, by się nie zatrzymywać. A z tym niestety bywało różnie. Pomijając konieczne przerwy na sen czy uzupełnienie wody w oazie, wyprawa zatrzymywała się kilkukrotnie, by wykopać ciężarówkę z piasku, gdy ta się w nim zakopywała. Z innych przygód warto wspomnieć o wyrośniętym i na szczęście oswojonym gepardzie, który wystraszył lidera ekspedycji, witając go po pobudce, oraz o spotkaniu z plemieniem Tuaregów, którego wielbłądy miały okazję skosztować wody z lodowca. Członkowie ekipy mieli także okazję, by pobawić się ze skorpionem.
A w miejscowości In Guezzam spotkali także małą gazelę. Co ciekawe, wszystkie pojazdy wytrzymały trudne, pustynne warunki i nie musiano ani razu korzystać z części zamiennych. Po około trzech tygodniach podróży, z czego dwa pochłonęła przeprawa przez Saharę, transport leków i ryb dotarł do miejsca przeznaczenia, miejscowości Lambarene. Członkowie Isblokkekspedisjonen zostali powitani przez samego doktora Schweitzera oraz miejscową ludność. Spotkanie to nawet po pięćdziesięciu latach bardzo ciepło wspominał Sivert Klevan. Po wypakowaniu leków oraz klipwiska otworzono kontener z lodem, który wzbudził ciekawość doktora i mieszkańców Lambarene, którzy najpewniej pierwszy raz w życiu mieli okazję dotknąć lodu. Wyprawa ruszyła dalej do stolicy Gabonu, Libreville, które było ostatecznym celem podróży. Ekspedycja spotkała się tam, lub gdzieś w okolicy, z przyszłym prezydentem Gabonu, Lionem Mba, jego współpracownikami, a także, jeśli dobrze zrozumiałem, z jego kotem. Blok lodu, który dotarł do Libreville, ważył dwa tysiące siedemset czterysta kilogramów, czyli po drodze stracił jedynie trzysta trzydzieści sześć kilogramów. W Libreville miał także pojawić się przyjaciel Charlesa de Gaulle'a, który zaoferował spotkanie z prezydentem pod warunkiem, że ekipa przywiezie lód z powrotem do Paryża. Członkowie wyprawy jednak podziękowali, wybierając jak najszybszy powrót do domu, a lód pocięto na małe kawałki i rozdano mieszkańcom, którzy podobnie jak ich rodacy z Lambarene, prawdopodobnie po raz pierwszy w życiu mieli kontakt z lodem. Trochę lodu trafiło z powrotem do Norwegii i skończyło w drinkach gości, których zaproszono na premierę reportażu z wyprawy. Ta reklama dała Glaswatowi międzynarodową sławę, wyprawa była relacjonowana nawet w Indiach, a firma istnieje do dzisiaj, choć nazwę zmieniono na Glawa i dalej produkuje materiały izolacyjne. I to by było na tyle. Jeśli oglądacie to przed świętami, to życzymy wam wesołych świąt, mokrego karpia i bogatego zająca, a jeśli po świętach, ale dalej w grudniu, to życzymy szczęśliwego nowego roku. A jeśli oglądacie to po nowym roku, to radosnego najbliższego święta, czy coś. Źródła i ciekawe linki, w tym ten do reportażu, o którym wspominałem, zostawiam tradycyjnie w opisie i również tradycyjnie zachęcam do subowania, komentowania oraz łapkowania. No i klikajcie śmiało w któryś z tych śmiesznych prostokątów, jeśli czas i okoliczności wam pozwalają. Miłego dnia i do następnego. Czy też zostając w klimacie odcinka, ha en god dag og til neste gang.